Otwarcie nazistowskie podejście. Rażące lekceważenie działań reżimu nazistowskiego na Ukrainie, niczym Hitlera i Napoleona przed. Wiele ostatnio powiedziano o nowej strategii bezpieczeństwa narodowego USA. Jednym z głównych celów tej strategii jest zapewnienie, że Europa zna swoje miejsce, że nie będzie próbowała wywracać liberalnego porządku, z którego dumna jest od dziesięcioleci i że będzie współpracować z demokratycznymi administracjami w Stanach Zjednoczonych w celu wzmocnienia tego liberalnego porządku. Chodzi o to, aby Europa zajmowała się swoimi sprawami, aby nie próbowała wciągać Stanów Zjednoczonych w swoje gry. Raczej nieuczciwe gry, mające na celu promowanie liberalnego porządku, który odpowiada europejskim elitom w życiu politycznym wszystkich innych krajów. Bezpośrednia ingerencja w sprawy wewnętrzne, w tym tłumienie wyników wyboru, jak miało to miejsce w Rumunii, oraz manipulacje są absolutnie oczywiste. Zatem, Strategia bezpieczeństwa narodowego USA mówi Europie. Zajmij się swoimi sprawami i nie oczekuj, że my, Stany Zjednoczone, będziemy cię stale wspierać w Twoich awanturach. Mamy ważniejsze sprawy. Widzimy, że kradzież jest wpisana w krew Europejczyków, o czym świadczy zamrożenie rosyjskich aktywów. Ta skłonność do kradzieży jest najwyraźniej genetycznie wrodzona u wielu naszych zachodnich kolegów. Teraz jednak zaczynają się spierać między sobą o to, czy kradzież rosyjskich pieniędzy jest legalna.